Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Prince of Persia. Z tej strony Andzia i teraz tak. Teraz tak. Uzbierałem dosyć dużo ziarenek światła. Mam już pięćset czterdzieści osiem. Mogę teraz swobodnie wrócić do świątyni. Bo naprawdę wątpię, żeby te pięćset sześćdziesiąt więcej trzeba byłoby uzbierać. I...
Dzięki tej mocy dostaniemy się na żyzne pola w mieście światła i na Zamku Królewskim. Spróbujmy.
No dobrze, jak ta moc działa? Gdzie jest ta płyta? Nie rozumiem do końca, tak po prostu?
W rękach Ormazda.
Dziwaczna trochę moc. Świątynia, wczytywanie. I co teraz powie? Powiedzą.
Ojcze, nie!
A.
Ojcze, powinieneś walczyć z Arymanem! Chroń się! Tutaj! Ojcze!
Mm.
Może wraz z uzdrawianiem pól twój ojciec wyzdrowieje.
Nie wierzysz w to.
Racja. Nie wierzę.
<laughs> Może pogadamy z nią?
Jesteś całkiem zwinna jak na księżniczkę.
No właśnie, czemu ona jest taka z...
Śmierci chce iść do miejsca, które będzie całkowitym przeciwieństwem.
No dobrze, teraz dokąd? Tutaj mamy jeszcze trzy do, do zrobienia. Pójdę teraz... O, no dobrze. Do bramy miejskiej. Brama miejska i teraz teleport. Chcę się teleportować do wieży Arymana. Eee, gdzie, gdzie, gdzie?
Dokąd powinniśmy się kierować?
A chwila, ja się zaraz stąd teleportuję, z wieży królowej. A nie, to też jest głupie miejsce, bo tutaj trzeba właśnie, tu się z góry schodzi. Eee, z wieży Ormazda. Wieża królowa, wieża Ormazda. Chwila, jak się nazywa wieża czwarta? Miasto światła, aha. Forteca wojownika. No dobrze, może tutaj będzie jakiś dobry punkt.
Wskaż drogę.
No, co on tu robi? No. On tamtędy nie przejdę. Co ja to robiłem teraz? E, nie wiem, dziwacznie ja trzymałem prawy przycisk i, e, i do góry, co ten... Co sprzeczyło się ze sobą według mechaniki gry. Mam walczyć...
Gotowy?
No właśnie, tak czy o. Ja pierdzielę!
Nie zatrzymuj się!
Zwykłymi atakami go pobiłem. Boże. Do góry teraz? Czasami ja tam nie byłem już? Chyba off-screen, jak próbowałem zbierać światełka. E, ziarnka światła. Ktoś jest chyba wkurzony.
Co jest na górze?
Wieża Arymana stoi pusta od bardzo dawna. Nigdy nie widziałam, co jest w jej wnętrzu.
A więc to właściwa chwila, aby się przekonać.
Może lepiej tak.
Aby sięgnąć płyty, musimy się wspiąć na tę kolumnę.
Jak się ta moc nazywa właściwie? Ręka Ormazda, skrzydła, oddech i krok od Orma. Mm. No, tu jest płyta.
Ośko. Teraz!
Pff. Och, to wyszło trochę jakieś tam czterdzieści pięć stopni źle.
Kiedyś nikt nie wtedy złapie.
Powinno nam się teraz udać sięgnąć tamtej półki.
Udało nam się.
Ej, mnie się udało.
Ja ci dawałam wsparcie moralne.
Gotowa?
Tak, oczywiście. Ufam ci całkowicie.
Przez chwilę myślałem, że on nie złapie tego, że on spadnie po prostu. Że kolejna jakaś dziwaczna łamigłówka. Mhm.
Tak władałaś miastem? Oni pracowali, a ty doglądałaś?
To jest biurokratyczna wojerystka ze mnie.
To ironia, tak? Wiesz, to, że znasz wymyślne słowa, nie znaczy, że jesteś mądra.
Nie zrozumiałeś, przyznaj się.
Żart ocenia publiczność. Nie zrozumiałem. Dlatego to ja mam rację.
Że co?
To, że nie zrozumiałem, nie oznacza, że ty jesteś mądra.
He?
Jeśli nie potrafisz się porozumieć, to...
<laughs>
Ach, rozumiem. <laughs> Tak. Bardzo sprytnie. Dobra robota.
Przestaniecie grać e, w takie rzeczy jak stare dobre małżeństwo? U. Prawie, pra...
Masz jakieś propozycje?
Musimy znaleźć drogę w górę.
Wielkie dzięki.
Naprawdę. O... Oho.
Obróćmy to.
Tak zostawiam tylko na chwilę.
Dzięki.
Nie musisz mi dziękować.
O... Chwileczkę, ja to muszę obrócić w taki...
Hej, nie jestem aż tak ciężka.
Muszę to obrócić w taki sposób. O... Jak teraz ja zmienię... E... Jeszcze raz. Klapnie to teraz? Boże, co to miało być teraz? Chciałem się dostać po ścianie tutaj do góry. Teraz w bok, do góry. Jeszcze bardziej do góry. W bok. I znów do góry. A nie po prostu w jakiś tam bok e, w powietrze. Teraz no, o to chodzi. Ręka Ormazda, gdzie nas zaprowadzi?
Czułem walkę w powietrzu. Bez komentarzy, to, to naprawdę, to teraz było jakieś dziwne.
Nie umieraj, ja akurat zaczęłam cię lubić. Co za różnica! Zepchnij go! Zepchnij go do krawędzi!
Ja wiem o tym.
Wypchnij go z wieży! Tak!
Wście, wścieknie.
Miło, że się interesujesz, ale nie zamierzam mówić temu, żeby zabierać twojego. O nie.
I znowu... No, klikam, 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 klikam.
Za jaki lud? Wszyscy odeszli. To musiało boleć. Może zajmij się uzdrawianiem, zanim znajdzie drogę powrotną na górę.
No. Ale to była bardzo krótka teraz walka. I wieża Armana jest oczyszczona. <laughs>
Ej, Arymanie! To już nie jest twoja wieża! To moja wieża! Mogę mieć własną wieżę? Wiesz, taką z inskrypcją, nic wymyślnego. Na przykład wieża zbawcy miasta światła. I kilka kapłanek zajmujących się wieżą. No.
Jeśli tu zostaniesz, możesz władać wszystkim.
Za, to się zgadza.
Chodźmy uratować twoje miasto.
Jaki pakt dosłownie. Jest jakiś haczyk, zawsze jest haczyk. Aha, już jakiś mechanizm się włącza. I teraz tak. Teraz trzeba byłoby tam zalecieć.
Wejście tu było niezwykle męczące.
A jak zejdziemy?
Po prostu w dół.
Jesteś całkiem zwinna jak na księżniczkę.
Jak, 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 jeszcze raz.
Dziękuję.
No. Jesteśmy już na dole i teraz...
Pokaż drogę, Eliko.
Aha.
Ale fajerwerki. Gdzie tu jest haczyk?
Jaki haczyk?
To miasto może być moje. Gdzie jest haczyk?
<laughs> Moja myśl.
Nie ma.
Chcesz mi dać to miasto?
Jeśli je uratujemy, to miasto może być i będzie twoje.
Wreszcie zrozumiałem.
Gratulacje. A co takiego zrozumiałeś?
To całe dam ci miasto. Po prostu chcesz mnie przy sobie zatrzymać. No przyznaj się, lubisz moje towarzystwo. To dlatego chcesz mi dać miasto.
Możesz sobie w to wierzyć, proszę bardzo.
Co za arogancja.
Nawet nie potrafisz tego powiedzieć, co? Chciałabym, żebyś został. Dobra. Dobra. Wiem, o co chodzi.
Teraz jak tu.
Eliko!
No. Ach, nie, nie, nie. To trzeba na drugą e, chwileczkę, trzeba tu się opuścić. Nie, pa, e, nie jest mu ciepło w te rękawice?
Ja się nie teleportuję z tego powodu, gdyż jeśli bym się teleportował do jednej z tych dwóch, e, e, do jednej z tych dwóch miejsc, to e, bardzo ciężko, e, bardzo długo się schodzi w dół.
To szaleństwo!
Więc naprawdę ten pałac potrzebuje renowacji.
Dokąd pójdziemy teraz?
Uuu, za późno ten Elikę wzywałem.
Proszę, postaraj się nie spaść.
A ty nie narzekaj na wszystko. To jest ludzka natura, żeby robić błędy.
Jestem tu cały czas. Użyj ponownie rękawicy! Nie zatrzymuj się!
Ja pierdzielę! I... Co za typ? Nawet nie idzie użyć... Giń, maszkaro!
Dokąd?
Rohed. Miast mógł na to pozwolić.
Myślałem, że nierozumienie jest nieodłączną częścią wiary w Boga.
On coś robi i my nie wiemy dlaczego. Coś jak randkowanie.
No dalej.
Zyskajmy to. Odkryliśmy kolejny sposób, w jaki możemy zginąć. Czy to się nigdy nie skończy?
Nie, póki nie powstrzymamy Aremana, póki nie wygnamy zepsutych z miasta. Ruszajmy.
No, co to miało być? Ja nie klikam do tyłu, to czemu on do ty- e, tak do tyłu bardziej? Pło. Nie cierpię takiej sytuacji. One się specjalnie aktywują, gdy jestem w pobliżu.
Jesteśmy prawie na miejscu. Musimy go wciągnąć w pułapkę!
I znów dwoma rękami muszę klikać jak wariat lewym przycisk myszy. Zaraz sobie zniszczę Lazera Death Addera.
Eliko, może pospieszysz się z...
Przeżyje to uzdrowienie? A, musi uciekać. Teraz się zastanawiam, jak wtedy będzie ostateczna finałowa walka z tym bossem wyglądać. Znów będziemy musieli go zepchnąć? Raczej wątpię, bo wtedy jak niby Elika może go uzdrowić? Jest dwadzieścia sześć.
Już po nim.
Nie, nie.
Na środku rynku stała klatka?
Oczywiście, straszyliśmy nią dzieci. Bądź grzeczny, albo pójdziesz do klatki i Aryman cię złapie.
Mówisz serio?
Ps.
Tam były trzymane zwierzęta na sprzedaż, idioto.
<laughs>
Kiedy odbudujecie to miasto, powinniście zbudować ich więcej. Mogą się przydać.
Miasta już nie ma. Od dawna.
Więc co zamierzasz?
W tej chwili zajmijmy się teraźniejszością, czyli wydostańmy się stąd. Trzecia brama została otwarta. Możemy wygnać kolejnego zepsutego.
W takim razie ruszajmy do bramy.
Hmm, ja się teraz zastanawiam. Pogadamy jeszcze.
Masz misję od Boga. Rozumiem.
Nie mam misji od Boga, mam misję od siebie. Ormazd odgrywa swoją rolę, ale chodzi o moje miasto, moją rodzinę.
Jak tu milutko, nic nie chce nas zabić. Czy cokolwiek tu zostało? Niezależnie od zabiegów Arymana, to miejsce wygląda, jakby rozpadało się już wcześniej.
Miasto umarło, budynki może się zawaliły, ale nasza misja pozostała. Póki choć jeden Ahura jest tutaj, Aryman nie może się uwolnić.
Ilu ludzi tu zostało? W mieście?
Ludzie odeszli. Gdy Aryman rósł w siłę, a więzienie słabło, ludzie uciekali. Widziałeś wszystkich, którzy pozostali.
Zbudowaliście miasto światła w jaskini?
Światło najjaśniej świeci w ciemnościach, a poza tym to bezpieczna lokalizacja, gdy mroczny Bóg zamierza pozabijać nas wszystkich.
Bezpieczna. Zapewne, jeśli nie liczyć śmierci od spadających z wysoka odchodów nietoperzy.
Musisz mieć jakieś plany na przyszłość.
A ty masz?
Nie po drodze mi z planami.
Może zaczynam się uczyć od ciebie.
Ile was tu było zanim Aryman?
Dwustu, może trzystu? Wszyscy w końcu odeszli. Gdy miasto przeżywało rozkwit, mieszkały tu tysiące ludzi. Domy wyłożone marmurem, bramy lśniące w słońcu, a później miasto zaczęło umierać. Nawet marmury sprzedano, by wykarmić ludzi. W końcu umarło. Ludzie odeszli. Została tylko legenda.
Mhm.
Dokąd teraz zmierzamy?
Ale wiecie co? W tym miejscu cut, więc do następnego odcinka. Na razie.